Dzień dobry Państwu. Ja chciałam przybliżyć problemy związane z ochroną roślin przed szkodnikami. I zacznę od owocówek, które w tej chwili chyba budzą najwięcej niepokoju. Niektórzy z Państwa już wykonywali zabiegi, co naszym zdaniem jest trochę przedwczesne, ale tutaj bardzo proszę, żeby wszyscy stosowali pułapki feromonowe. To jest duża zasługa naszego zakładu, koleżanki Płóciennik. Jeśli mamy pułapki w naszych sadach, to wtedy mamy szansę na to, żeby precyzyjnie ustalić termin opryskiwania przeciwko owocówkom zarówno na jabłoni, jak i na śliwie. Ponadto ważnym problemem są zwójkówki liściowe. Ze zwójkówkami też mamy problem od wielu lat. Tutaj też mamy szereg pułapek, szereg feromonów, które mogą być wykorzystane w pułapkach do odłowu różnych gatunków. Nad tym też pracuje koleżanka Płóciennik od wielu lat i tutaj ma duże osiągnięcia. W tej chwili Państwo doskonale widzicie zwójkę różóweczkę na różnych roślinach, ale gąsienice tego szkodnika już kończą żerowanie i będą się przepoczwarczać i dopiero możemy myśleć o zwalczaniu wiosną przyszłego roku. Zarówno na jabłoni, jak i na porzeczce jest to okres tuż przed kwitnieniem tych gatunków. Również na malinie ten gatunek występuje. W sadach mamy problemy ze zwójką siatkóweczką. Tutaj też powinniśmy stosować w naszych sadach pułapki z feromonami, żeby po prostu obserwować termin lotu i w optymalnych terminach wykonywać zwalczanie. Tutaj mówimy o zwalczaniu letnim zwójkówek, żeby nie dopuścić do uszkodzenia owoców. I każdy z sadowników, mając pułapki, będzie wiedział, z jakimi gatunkami ma do czynienia i wtedy jest łatwiejsza ochrona. Jeśli chodzi o przędziorki, wydawałoby się, że pogoda może nie jest najlepsza. Ci z Państwa, którzy wiosną zwalczali je przy pomocy preparatów olejowych lub innych, mogą nie mieć problemów. Czasami mogło to być niewystarczające i dlatego też warto obserwować, co się dzieje w sadzie i jeśli będzie problem z przędziorkiem, o tych przędziorkach należy myśleć i je zwalczać. W tej chwili zaczynają się wylęgać larwy. Jest to dobry moment, bo larwy są najbardziej wrażliwe. I tu chciałabym jeszcze zwrócić uwagę, że mamy zarejestrowanych kilka środków, ale tych środków nie ma za wiele, jeśli chodzi o grupy, a ważna jest rotacja. Dlatego jeśli mamy problem z przędziorkami i potrzebujemy wykonać więcej niż jeden zabieg, stosujmy preparaty przemiennie, ale przemiennie z różnych grup chemicznych.
Jeśli chodzi o mszyce, no może tych mszyc jest mniej niż by się wydawało, ale to zależy od sadu, od lokalizacji. Z mszycami możemy mieć problemy. Mszycę jabłoniową, babkową powinniśmy zwalczać, zanim zwinie liście. W ubiegłym roku były duże problemy z mszycą jabłoniową. Tutaj też trzeba cały czas obserwować, żeby w odpowiednim czasie zwalczać szkodniki i nie dopuścić do tego, żeby wyrządziły szkody o znaczeniu gospodarczym. Z bawełnicą korówką mamy problemy lokalnie. W niektórych sadach jest jej więcej, w innych mniej. Ważne jest to, że ona pojawia się również w młodych sadach, nie tylko to, co znaliśmy wcześniej, że bawełnica występowała w starszych sadach, gdzie jest spękana kora. W tej chwili mamy problemy również lokalnie w młodych sadach i na tą bawełnicę warto zwrócić uwagę. Rozpoczął się już lot nasionicy trześniówki. Niektórzy z Państwa już wykonywali zabiegi. No, według koleżanki Maciesia, która robi obserwacje, jeszcze takiej potrzeby nie było, ale to zależy od lokalizacji, od sadu, bo są sady, gdzie pod koniec ubiegłego tygodnia były bardzo liczne wyloty nasionicy i na wczesnych odmianach takie zabiegi już powinny być wykonane. Natomiast w innych sadach żółte tablice lepowe służą do tego, żeby prowadzić obserwacje i na podstawie liczebności odłowionych much wykonywać opryskiwania. Tu jeszcze, będąc przy nasionicach, warto zwrócić uwagę na drugi gatunek nasionicy, Rhegoletis cingulata, która częściej występuje na wiśniach niż czereśniach i też musi być zwalczana. Ona pojawia się trochę później, ale na wiśniach, na wrażliwych odmianach też nasionice muszą być zwalczane dostępnymi środkami. Państwo często nam zadajecie pytanie, a może, a to czy tamto. Proszę Państwa, idziecie Państwo do sklepów, słyszycie, a może ten preparat albo tamten. Państwa obowiązuje zasada ta, że możecie stosować na poszczególne uprawy tylko te preparaty, które są zarejestrowane na daną roślinę. To, że ktoś Wam w sklepie powie, że ten preparat będzie działał, to nie znaczy, że Państwo możecie go zastosować, bo później mogą być problemy z pozostałościami. I na ten aspekt chciałam zwrócić uwagę. Jeśli nawet preparat jest zarejestrowany na innego szkodnika niż chcecie zwalczać, ale jest zarejestrowany na roślinę i wiadomo, że będzie szkodnika zwalczał, można go stosować. Jeśli nie jest zarejestrowany na roślinę, nie powinniśmy go stosować ze względu na niebezpieczeństwo wykrycia pozostałości w owocach.
Jeśli chodzi o grusze, to w tej chwili, czy w najbliższym czasie będzie dobry moment na zwalczanie miodówek. W tej chwili jest dużo jaj, ale wkrótce są jeszcze dorosłe, będą wylęgać się larwy i to jest dobry moment na zwalczanie miodówek. Jeśli chodzi o miodówki, w ubiegłym roku wiemy, że były takie sygnały, że preparaty nie działały. Preparat czy Movento, czy Akaramik będą bardzo dobrze działały na miodówkę pod warunkiem, że będą w odpowiednim czasie zastosowane zgodnie z etykietą. Jeśli są zastosowane zbyt wcześnie, ta ich efektywność może być mniejsza niż oczekiwana. Także proszę czytać etykietę i stosować się do zaleceń zawartych w etykiecie, bo w innym przypadku można po prostu spalić preparat w cudzysłowie, zanim on będzie przydatny. Natomiast są to preparaty przydatne, ale trzeba je stosować zgodnie z tym, jak jest zapisane w etykiecie. Jeśli chodzi o szpeciele, to na razie nie ma wielkich zagrożeń ze strony szpecieli wolno żyjących. W niektórych sadach liczniej występuje pordzewiacz śliwowy i jeśli będą warunki sprzyjające, trzeba będzie go zwalczać dostępnymi, zarejestrowanymi preparatami. Mamy sporo informacji o tym, że występują szpeciele na gruszach, między innymi podskórnik gruszowy, ale ten gatunek powinien być zwalczany wcześniej, przed kwitnieniem. Tutaj jeszcze koledzy mi podsunęli taką informację, że ze względu na to, że warunki pogodowe były różne, drzewa są w ubiegłym roku osłabione, w tym roku też mogą być osłabione, warto zwracać uwagę, czy nie występują szkodniki atakujące korę i drewno typu rozwiertki i ogłotki. Jeśli tak, to warto obserwować, czy są w sadzie i zwalczać chrząszcze, dlatego że tutaj nie ma szans zwalczania larw, bo one żerują pod korą. Warto jeszcze może zwrócić uwagę, tu przy zwójkówkach nie powiedziałam o zwójce koróweczce i przezierniku jabłoniowcu. Też mamy sporo producentów, którzy zwracają się z pytaniem, co z tymi szkodnikami robić. Możemy je zwalczać w okresie lotu motyli. Tutaj znowu feromony są bardzo przydatne do odłowu tych motyli i zwalczanie wtedy, kiedy są motyle, bo znowu nie ma szans zniszczenia gąsienic, które żerują pod korą pędów. Jeśli chodzi o truskawkę, to w tej chwili kwieciak już, kwieciak wystąpił, trzeba go było zwalczać. Niektórzy wykonywali dwa opryskiwania ze względu na to, że warunki pogodowe były takie, że lot był rozciągnięty. Z roztoczem truskawkowcem bywają problemy. Mamy w tej chwili zarejestrowany ortus do zwalczania roztocza i przędziorka jednocześnie.
I mamy Sunmite po zbiorze owoców. To jest to, co możemy powiedzieć. Jeśli chodzi o malinę, to kistnik na malinie owocującej na pędach dwuletnich, kwieciak, pryszczarek na malinę łodygowy na wszystkich odmianach i tutaj w tym czasie to powinniśmy główny problem zwalczania dostosować do potrzeb zwalczania kistnika malinowca, dlatego że wtedy inne szkodniki są zwalczane przy okazji. Na malinie są problemy ze szpecielem, przebarwiaczem malinowym i tutaj no, musimy na to zwracać uwagę, żeby po prostu nie dopuścić do rozprzestrzeniania się tego szkodnika. Mamy pytania, czym go zwalczać. W tej chwili możemy powiedzieć tak. Żaden preparat nie ma rejestracji do zwalczania szpeciela. Jest zarejestrowany Ortus do zwalczania przędziorka i trochę go ogranicza, natomiast nic innego nie możemy zastosować przed zbiorem owoców. Na porzeczce przędziorki występują lokalnie. W tym roku możemy powiedzieć, że do zwalczania przędziorków został zarejestrowany Ortus. W ubiegłym roku uzyskał rejestrację do zwalczania wielkopąkowca, teraz także ma w nowej etykiecie, czego nie ma w naszym programie, bo rejestracja jest z marca. Ma rejestrację do zwalczania przędziorka na porzeczce, na malinie, na jeżynie, na porzeczce czerwonej także, na agreście także tutaj mamy jeden preparat do zwalczania przędziorka, jeden typowy akarycyd. Oprócz tego możemy się posiłkować preparatami takimi jak Afik, który nie ma okresu karencji i w sytuacjach zagrożenia tuż przed zbiorem jest bardzo przydatny. W innych okresach też, ale szczególnie przed zbiorem, kiedy jest problem pozostałości w owocach. Jeśli chodzi o przeziernika, u nas jeszcze nie mamy odłowów w pułapki, natomiast wiem, że w innych rejonach już odławia się i tutaj znowu kontrola przy pomocy pułapek i ustalanie terminów zwalczania zgodnie z tym, co się dzieje na plantacji. Jeśli chodzi o pryszczarka liściowego, który występuje lokalnie, może się kończyć pierwsze pokolenie, zaczynać drugie. Zwalczany jest jednocześnie z przeziernikiem. Pryszczarek pędowy, lot rozpoczął się w ubiegłym tygodniu. Warunki pogodowe, jeśli będzie teraz ciepło i mokro, będą dobre, także pod koniec tygodnia powinno być prawdopodobnie taki optymalny termin pierwszego zabiegu na pierwsze pokolenie.
I tu może jeszcze kilka słów na temat tych zmian w rejestrze. Już mówiłam o preparacie Ortus, który może być stosowany już oficjalnie na uprawy małoobszarowe, na wszystkie praktycznie rośliny jagodowe, łącznie z porzeczką czerwoną i agrestem. Drugim preparatem, który został, rejestracja została rozszerzona w kwietniu, jest preparat Calypso, który miał rejestrację tylko na porzeczkę do zwalczania pryszczarka. Teraz ma również w etykiecie przeziernika, ma również mszycę, zresztą mszyce to były. Jest również zarejestrowany do stosowania na porzeczkę czerwoną, na agrest, na malinę i na jeżynę, także winorośl. Na truskawce został, to już w naszym programie jest, Mospilan rozszerzony do zwalczania zmienników i ewentualnie wciornastków czy mszyc, które lokalnie się pojawiają.